Witam was bardzo serdecznie z tej strony AmiGoPL i chciałbym was przeprosić, że zawaliłem sprawę i przestałem nagrywać. Ale znów ruszamy i czeka was no wiele atrakcji, wiele nowych filmików ciekawych. Nowe gierki oczywiście, nie tylko GTA i CS, tylko coś jeszcze dodamy oczywiście z Minecraftem kończę, bo no mam dosyć tego. To takie, no to było po prostu można powiedzieć sztuczne to nagrywanie. I nie będę nagrywał. Dzisiaj zajmiemy się CSGO misjami. To będzie taka, no jedna z wielu naszych serii, moich serii. Trochę już porobiłem, widać. Tak więc zaczniemy dzisiaj sobie od deathmatcha. Tak, żeby znowu wejść w to nagrywanie tak na spokojnie. Później będziemy grali hardkory. Czyli tutaj na... To jest uproszczony, no właśnie, to już nie będzie tak łatwo. No 30 trzeba zabójstw ogarnąć. No to tak więc zaczynamy. Dobra, tak więc zaczynamy. Trzeba ogarnąć tylko 30. A tam ogarnę zaraz. Właśnie nie hejtujcie. Nie trafię strzelać, nie grałem 2 miesiące w CS-a. Bardzo rzadko jak już grałem. Tak więc to od nowa się uczę. Więc nie hejtować. No i teraz będą nowe serie. Ja będę coś tam nagrywał. Jakieś nowe seryjki będą. Coś ciekawego ogarniemy. Jeszcze nie wiem co. To znaczy wiem. Będziemy nagrywać Hurtworlda. Tak, Hurtworlda. Mamy ekipę trzyosobową prawdopodobnie. No i będziemy sobie grali od nowa. Bo ostatnio był wipe na jednym serwerze, no i zaczynamy od nowa. Tak więc będzie sobie oglądać, będziecie mieli co do oglądania. No i zawsze, zawsze coś się wymyśli. No i tak myślę na razie, żeby podtrzymać takie trzy serie, czyli typu gierki CSGO, misje CSGO, no i Hardworld. No i jakieś fragmovie, nie? Myślę, że będzie znowu ci moja forma, no i będę grał tak jak kiedyś. No jak na razie sami widzicie, że nie powala moja forma. Ale zobaczymy, nie?
No, super. Oni mnie tak cisną jak Silvera. A, właśnie, spadłem do dwóch kałachów. Po tych zmniejszeniu rank. Tak więc super. Dwa kałachy. Prawie Suprema. Ciekawe, ciekawe. Ach. Ile jeszcze? No tylko 24. Jezu, jakie lamie, nie? To jest porażka, nie? Porażka życiowa. Ale wrócę pełną parą, zobaczycie. Będę nagrywał coraz częściej. Co lepiej, mam nadzieję, nie? Dla was. Więc no zobaczymy, wy oceniacie. A jakiś refleks jeszcze stary jest. Ale znów zaczynam grać w CS-a. I mam nadzieję, że poprawi się ta forma, nie? Forma Silvera jak na razie jest. Tylko czasami coś tam wyjdzie. Yeah. Ile jeszcze? No, tylko 20. Zero problemu. Lecimy. Nie lubię tych map w ogóle z misji tych nowych. Nie wiem, jakoś mi odpowiadają, takie są dziwne. Nie do CS-a. Żeby w ogóle ich nie dodali. Kiedyś tam. Do takich głównych gierek. Mam nadzieję, że tak nie będzie. Bo na przykład Overpassa dodali. Ja nie wiem, to chyba był Breakout wtedy. Jak Overpass był. W tych w misjach. No, ja mam ogólnie wszystkie praktycznie żetony, tam nie mam tylko tego pierwszego i brawo, brawo, no. Tylko dwóch nie mam, a tak to mam wszystkie żetony. Chodzi oczywiście o operację, nie? Bo obstawianie to ja się nie bawię we wszystkie obstawianie każdego majora. No właśnie, za niedługo major, nie? Piszcie na kogo obstawiacie. Ja liczę na Virtusów, ale wiadomo, jak z ich formą ostatnio. Porażka, trzeba powiedzieć. No taka forma jak moja, nie? No super.
Ach. Normalnie pros. Ach, jakbym te dwie banie ogarnął, nie? To by było, kurczę, pięknie, pięknie. Chyba będzie trzeba zagrać drugą mapkę niestety, no bo nie ogarnę, nie? W jednej mapie zabić 30. Taki słaby jestem przez to. No form. Jezus. Muszę ze wszystkich stron wybiegać. Ja. <clears throat> Nie wiem, czy ja głuchy jestem? Nie no, drewniane ręce, nie? Ostatnio za dużo gram w Hurtworlda, zamiast grać w CS-a. No i właśnie widać. Taka forma. Przez tego Hurtworlda. Tam tylko się gra z drugiej osoby, praktycznie. I wtedy taka forma jest. Jeszcze tylko 14. Skaczą sobie. Ach. Żebym chociaż doszedł, żeby 10 było. No i na następnej mapie tylko zabiję 10, no i będzie spokojnie. Muszę mi zabierać te fragi. I wtedy robię 5 godzin misję. Ale no... Muszę nagrać w końcu jakiś odcineczek dla was. Więc chyba nawet będziecie się cieszyć, że będzie trochę dłuższy. No. Tak więc trochę potrwa ten odcinek. A już trwa 8 minut, nie? Miałem zamiar nagrać tak 10 minut, ale widać, że nie potrafię zabić w jedną rundę wszystkich. W jeden mecz. 13 HP. Słynne 13 HP z fragmovie.
To była akcja życiowa. No. Jak tego z sześciu zostało? Tylko. A. No to się widzimy po krótkim cięciu. I lecimy dalej. No, to lecimy dalej. Ile nam zostało? O Jezu, sześć. Sześciu, sześciu. Tak więc zabijemy sześciu. I będziemy mieli z głowy to. No i poćwiczymy trochę M-ką, bo już formy nie ma. Niczego. A może będę przez 8 minut zabijał 5 osób, nie? No super. Swojego trafiałem nawet w banie, a nie swojego. To już nikt. Ach. Dobra, jeszcze chyba trzech, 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 trzech. Gdzie oni się skrywają? Ale full auto, kurde, no super. No, jeszcze zabiłem. Taki noob jeszcze zabił. O, z 3 HP. Dobra, zrobiliśmy misyjkę. A, mogą nas zabić. A, jeszcze są za słabi. A, w końcu. Dobra. Weźmiemy jasnody moje. Wow, wow. A, teraz to cisnę. O, już nie. Już mnie zgasił. Virtusów. Obklejona Virtusami. O, z dwóch stron. Takie coś się nie bawimy. No, jeszcze jest jakiś refleks. Refleks staruszka, nie? Ale jak wrócę, to co? To będą banie leciały. Trochę deathmatch, trochę aimów. I powoli wrócimy, no. Na stare śmieci, jak to się mówi. O Jezu. Ja. Dobra. Fail życia. Normalnie może nowa seria będzie, faile moje. To top 1 na razie, nie? O, to będzie top 2, nie? Już dwa filmy mam.
Ale oni są słabi. Jak ja gram M-ką. Ja normalnie jestem najlepszy na świecie, kurczę. Żarcik. Już dwa filmy normalnie mam. Fejle życia. Nowa seria, kurde. A, jeszcze zabiłem, a w plecy taki kozaczek. I dostał sam. Za migiem nie wygrasz. Dobra, wygrasz. Jezus, jak ja nie... Ktoś się we mnie strzela. To jest najgorsze, no ale poradzę, nie? To ja tak idę. No i po prostu tak wpada, nie? No, bańka. O, o, o. Jezus Maria. Następny odcinek, nie? Normalnie. To chyba będzie... To by była moja najlepsza seria, nie? Faile. Faile, faile by amigopl. Ja pierdzielę, nie? To jest porażka, porażka. Przepraszam was, że tak ja tak gram, nie? No ale... Mówiłem, że tak gram wstępnie. Ale wrócę, wrócę i znowu Fragi Amigo 13 HP w Ace. Zabiję wszystkich super pięknie. Jeszcze tak będzie, zobaczyć. Stary mi Amigo wróci. Znowu będzie miał Suprema. Może. Za 5 lat. O nie, nie, białek. No nawet już nie potrafię grać awką, a kiedyś to był refleks z tej awki. Teraz to już nic nie wchodzi. Niestety. A co poradzę? Ja bym grał 2 miesiące, no to by się udało, nie? I by był global. A, jeszcze? Jeszcze ogarnąłem. Ale piękna MK, normalnie, normalnie. Bogactwo. Hashtag.
Tam jeszcze ktoś był, dlatego tak strzelałem. Nie mam WH. Chyba widać nawet po moim skillu, super. Nie. Ja pieprzę. Jakie gram, nie? Jakie gram, aż mi jest tak wstyd. Wszyscy mnie zabijają, wszyscy. No nie jest aż tak najgorzej. Czwarty jestem na deathmatchu, no kurde. Wiadomo, kiedyś było się pierwszym. No a jeszcze będę pierwszym. Najważniejsze to, że nie jestem ostatni. Bo wtedy to już naprawdę ten film chyba bym nawet nie wrzucił. A tak to jeszcze możecie się pośmiać z tych faili super. Najlepszych. No. Pestkowanie. Najlepsze. Profesjonalny poziom. A, chciałem tak sneaky beaky być. Znowu z dwóch stron, nie? To jest jeszcze gorsze niż plecy. No, jeszcze minuta została. No i mamy misję, nie? Pierwszą naszą zrobioną. Oczywiście w odcinku, bo tam już mam zrobione trochę. Musiałem w końcu wrócić, no co? Nudziło mi się, nie? Tęskniłem za nagrywaniem. Za łapkami w górę, nie? Jakimiś tam komentarzami. Oczywiście dużo ich nie jest jeszcze na razie, ale no zawsze jakiś... No czasami był jakiś komentarz miły, nie? Liczę na te komentarze, bo naprawdę to miłe jest, miłe. Ach! Full auto śmierci. No. Tak więc dziękuję wam za obejrzenie odcinka. Pozdrawiam was, amigopl, i do następnego razu. Pozdrawiam jeszcze.